E, Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w kolejnym naszym programie z cyklu Ohoho! <laughs> Sprawa trawa dla reportera, to znaczy sprawa dla reportera. Wszystkich Państwa witamy bardzo, bardzo serdecznie na naszym kanale telewizyjnym. Włączam, wyłączam i przełączam. Ale teraz, Szanowni Państwo, podejmiemy dzisiaj temat, momencik. <laughs> No gdzie są te notatki? Mam już notatki. Tak więc dzisiaj w programie Sprawa dla reportera podejmiemy się jakże ważnego tematu dla całego społeczeństwa, jakim są rajstopy, y, rajtuzy. Są z nami wybitni goście, burmistrz miasta. Y, skąd pan jest? Skąd pan jest? Z Białegostoku. Wielkie brawa dla pana Andrzeja z Białegostoku. Państwo też biją brawo. Wielkie przed telewizorami też bijemy brawo. Nie tylko ja. <laughs> No dobrze, witamy pana bardzo serdecznie, panie Andrzeju. Wielkie, no ileż można bić dla ciebie, Andrzeju, brawa. Żeś się nie wystroił do tej telewizji. Drugim naszym gościem jest pan Kazik, również burmistrz miasta z Gietrzwałdu. Który to z panów? Panie Zbyszku, panie Konradzie, witamy bardzo. Dla pana również wielkie brawa, wielkie brawa. Szanowni Państwo, jest jeszcze z nami jedna kobiecina oprócz mnie. W studio siedzi, zasiedziała, przyjechała, przypłynęła. No nieważne, ale jest z nami. Przywitajmy panią Grażynkę, która to z pani? Dobrze, pani Grażynko, witamy bardzo serdecznie. Pani przyjechała do nas z Olsztyna, z województwa podkarpackiego, to znaczy z województwa z jakiego? Z olsztyńskiego, to znaczy, no dobra, mniejsza z tym, z województwa warmińsko-mazurskiego. Szanowni Państwo, w Państwa wsiach niestety wszyscy chodzą, mam tutaj zapisane, niestety wszyscy wchodzą w rajtuzach, tudzież w rajstopach. Ostatnio niestety w Białymstoku również była dyskoteka i niestety, szanowni Państwo, o tym się głośno mówi, że pół wsi z Białegostoku przyszła na dyskotekę niestety w rajstopach. Przecież to jest śmiech na sali, to jest niedopuszczalne. Państwo słyszą, Państwo widzą, co tutaj się dzieje na polskich miastach, na polskich wsiach. To jest niedopuszczalne, żeby cała wieś przyjechała na dyskotekę, tudzież przyszła, przypłynęła, no nie wiem. Wszyscy przyszli niestety w brudnych rajstopach. A rajstopy trzeba nosić czyste. Mogą być porwane, ale najważniejsze, żeby rajtuzy były, proszę Państwa, czyste. Bo to jest naj, najważniejszym fundamentem. Państwo widzą? Czy Państwo widzą, co się dzieje? Państwo tego nie widzą. Po prostu Państwo tego nie widzą. Przecież to jest śmiech na sali. Absolutnie ja wychodzę ze studia. Ja z takimi brudasami na pewno nie będę rozmawiała.